Jedwab kojarzy nam się przede wszystkim z delikatnością i luksusem. My dziś powiemy sobie jednak o tym, w jaki sposób jedwab wykorzystywany jest w medycynie, kosmetologii, farmacji, biotechnologii czy inżynierii biomedycznej. I tutaj ten luksus i ta delikatność sprawdzi się jak najbardziej w kontekście naszego organizmu, a przede wszystkim naszej skóry. Jedwab znany był już tysiące lat przed naszą erą, w związku z czym jego zastosowanie jest wyjątkowo szerokie. Aktualnie proteiny jedwabiu pozyskujemy z jedwabnika morwowego. Pozyskiwanie jedwabiu z tego gatunku jest formą, która daje nam najwyższą pewność, ponieważ jest najlepiej przebadana, jak również według badań ma najlepszą jakość. Jedwab to w siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent fibroina, czyli tak zwane włókienka, oraz w dwudziestu do trzydziestu procent serycyna, czyli tak zwany klej jedwabny. Proteiny jedwabiu są bardzo podobne do protein zawartych w naszej skórze czy też włosach, w związku z czym są wykorzystywane jako biomateriały. Tworzymy tutaj hydrożele, opatrunki czy też nici chirurgiczne z wykorzystaniem protein jedwabiu. Co więcej, są one biozgodne i bardzo wytrzymałe na skrajne warunki, w związku z czym tutaj możemy te biomateriały wykorzystać w rekonstrukcji naczyń krwionośnych, kości czy chrząstek. Hydrożele to takie biomateriały, które wykorzystywane są jako podłoże w różnicowaniu i hodowli tkanek kostnych. Natomiast do rusztowania to porowate proteiny jedwabiu, które podtrzymują wzrost chondrocytów i w efekcie prowadzą do syntezy tkanki chrzęstnej. Istnieją również filmy. Są to cieniutkie błony protein jedwabiu, które wykorzystywane są przy produkcji tkanki łącznej, jak również w syntezie kolagenu typu pierwszego, stanowiąc taką jedwabną matrycę dla fibroblastów. Co więcej, są próby wykorzystywania hydrożeli, filmów oraz nanocząsteczek do podawania leków onkologicznych. Jeśli chodzi o naszą skórę, to serycyna ze względu na wysoką zawartość aminokwasu seryny jest naturalnym czynnikiem nawilżającym. W związku z czym i proteiny jedwabiu działają tutaj nawilżająco, wygładzająco, usuwają przebarwienia, jak również poprawiają elastyczność naszej skóry. Ze względu na te wyjątkowe właściwości proteiny jedwabiu znajdują bardzo szerokie zastosowanie. Znajdziemy je w suplementach, w kosmetykach, jak również jako biomateriały wykorzystywane w medycynie. Tak więc myślę, że nie musimy się bać tego składnika, ponieważ jest bardzo dobrze przebadany i niesie dużo korzyści dla naszego organizmu.